Pewnego dnia mały Krzyś zapytał babci, skąd się bierze prąd w ich domu i jak to było, kiedy była mała. Babcia, jako że kiedyś pracowała w łódzkiej elektrociepłowni, rozsiadłszy się wygodnie, rozpoczęła swą opowieść. Pierwsza łódzka elektrownia miejska zaczęła działać w 1907 roku. Początkowo prąd docierał tylko do fabryk. Później poszło już z górki, a elektryfikacja miasta postępowała coraz szybciej. Podczas dwóch wojen światowych elektrownia została niemal doszczętnie ograbiona. Na szczęście załoga zdołała ją uruchomić, dysponując resztkami maszyn i urządzeń. W późnych latach 40. za mojej młodości łódzka elektrownia EC1 dostarczała prąd niemal do całego województwa. W latach 50. powstała elektrociepłownia numer 2. Na tamte czasy niezwykle nowoczesna. W latach 70., kiedy twoi rodzice byli w twoim wieku, w Łodzi funkcjonowały już 4 elektrociepłownie. Nowe zakłady EC3 i EC4 zasilały nowo powstające dzielnice miasta i zakłady przemysłowe. Była to przede wszystkim zasługa łódzkich energetyków, traktujących swoją pracę jak misję, aby bezpiecznie produkować i zaopatrywać miasto w energię elektryczną i ciepło. W wyniku przekształceń w przemyśle, ale również unowocześnienia i modernizacji łódzkiego systemu ciepłowniczego w XXI wieku, w Łodzi nad bezpieczeństwem produkcji ciepła i energii elektrycznej czuwają dwie elektrociepłownie EC3 i EC4. EC1 odnowiono i przekształcono w Centrum Nauki i Techniki, a EC2 została wyłączona z eksploatacji w 2015 roku. Obecnie zarządzane przez Veolię EC3 i EC4 oraz sieć ciepłownicza zapewniają pełne bezpieczeństwo zaopatrzenia miasta w ciepło systemowe. W ramach projektu Nowa Energia dla Łodzi elektrociepłownie będą nadal zmieniać się pod względem technologicznym i środowiskowym, tak aby realizować wyzwania transformacji energetycznej i produkować ciepło oraz energię elektryczną bez stosowania węgla jako paliwa. Elektrociepłownie bez węgla. Przyszłość naprawdę jest interesująca.